Era ciepła letnia popołudnie w Krakowie, kiedy życie Beaty zmieniło się na zawsze. Miała dwadzieścia pięć lat i dorastała wśród zielonych wzgórz oraz brukowanych uliczek tego pięknego miasta. Jej rodzina zawsze była bardzo zżyta, może nawet zbyt bardzo, co miało się ujawnić w najbliższej przyszłości. Tamta piątkowa wieczór zaczęła się jak każda inna. Beata pomagała swojej matce w przygotowaniu rodzinnej kolacji, tradycji, którą pielęgnowały od lat. Aromat duszonego mięsa wypełniał dom, podczas gdy Beata kroiła warzywa w kuchni. Beata, kochanie, przynieś proszę wino z piwnicy. Poprosiła matka, jej dłonie wciąż były pokryte mąką od ciasta na deser. Zeszła spiralnymi schodami do rodzinnej piwnicy, gdzie butelki spoczywały na zakurzonych półkach z drewna. Wtedy usłyszała kroki za sobą. Potrzebujesz pomocy? Rozległ się znajomy głos w półmroku. Odwróciła się i zobaczyła go, swojego wujka Krzysztofa. Mężczyzna w wieku pięćdziesięciu lat, z zadbanymi siwymi włosami i oczami, które zdawały się skrywać sekrety pół wieku życia. Miał na sobie jasnoniebieską koszulę, która pasowała do jego oczu, a jego uśmiech był jednocześnie pocieszający i niepokojący. Wszystko w porządku, wujku Krzysztofie? Zapytała, czując, jak drżą jej ręce. On zbliżył się, sięgając po butelkę na górnej półce. Jego ramię otarło się o jej, a dreszcz przebiegł jej po plecach. Jego zapach, mieszanka drzewa sandałowego i czegoś niewypowiedzianie męskiego, otulił ją na chwilę. Pozwól, że pomogę, nalegał, jego palce dotknęły jej, gdy chwytał butelkę, którą trzymała. W tym krótkim kontakcie wydarzyło się coś dziwnego. Powietrze wydawało się gęste, czas zwolnił, a Beata poczuła więź, która nigdy nie powinna istnieć między wujkiem a siostrzenicą. Jego niebieskie oczy utkwiły w jej, a przez chwilę, która wydawała się wiecznością, zapomniała, kim są, gdzie są i co jest właściwe. Dziękuję, wyszeptała, czując, jak jej policzki płoną. Nie ma za co, Beato, odpowiedział, jego głos brzmiał głębiej, niż pamiętała. Kolacja była dla niej męczarnią. Siedząc przy drewnianym stole, który należał do jej babci, była nadmiernie świadoma każdego ruchu Krzysztofa. Kiedy się śmiał, zauważała, jak jego usta się wyginają. Gdy mówił, obserwowała jego ręce, silne dłonie dojrzałego mężczyzny, gestykulujące z naturalną elegancją. Jej kuzynka Klara, siedząca obok, delikatnie ją szturchnęła. Czy wszystko w porządku? Wyglądasz na zamyśloną.
Wszystko w porządku, tylko trochę zmęczona pracą, odpowiedziała, wymuszając uśmiech. Ale prawda była taka, że nie mogła przestać myśleć o tym, co wydarzyło się w piwnicy. Czy to tylko moja wyobraźnia? Czy wymyślam znaczenia tam, gdzie ich nie ma? Po kolacji, gdy rodzina zebrała się na tarasie, aby cieszyć się nocnym powiewem wiatru, Krzysztof zbliżył się do niej. Wyglądasz dzisiaj inaczej, Beato, skomentował, opierając się o balustradę obok niej. Inaczej jak? Zapytała, unikając jego wzroku. Bardziej dojrzała, bardziej świadoma siebie. Kropka. Jego słowa sprawiły, że zadrżała. Jak on mógł tak łatwo przeniknąć przez jej myśli? Czasami zastanawiam się, jak wyglądałoby moje życie, gdybym podjął inne decyzje, kontynuował, jego wzrok zagubiony w światłach miasta poniżej. Jakie decyzje? Odważyła się zapytać. Odwrócił się do niej, jego oczy były poważne. Decyzje dotyczące miłości, pasji, podążania za sercem zamiast rozumem. Dźwięk zbliżających się innych członków rodziny przerwał ten moment. Krzysztof dyskretnie się oddalił, pozostawiając ją z burzą sprzecznych emocji. Później, w bezpiecznym zaciszu swojego pokoju, zmagała się z myślami. Krzysztof był jej wujkiem, dwudziestoma pięcioma lat starszym od niej. Wszystko to było złe, niebezpieczne, zabronione. Ale dlaczego jej serce przyspieszało, gdy był blisko? Dlaczego każde jego spojrzenie, każdy przypadkowy dotyk tak ją niepokoił? Wzięła swój dziennik, prezent urodzinowy od Krzysztofa sprzed lat, i zaczęła pisać, próbując zrozumieć swoje uczucia. Słowa płynęły, wyznając rzeczy, których nigdy nie odważyłaby się powiedzieć na głos. Kiedy w końcu zasnęła, śniła o dłoniach dotykających się w ciemności, o zakazanych szeptach i miłości, która kwestionowała wszystkie konwencje. W kolejnych dniach po rodzinnym obiedzie każda godzina wydawała się naładowana znaczeniem. Obudziła się z przyspieszonym biciem serca, przypominając sobie spojrzenie Krzysztofa na tarasie. Poranne słońce wpadało do jej pokoju, oświetlając dziennik, który trzymała schowany pod poduszką. Beato, zejdź na kawę, zawołała matka. Jej głos brzmiał normalnie, jakby świat nie obrócił się do góry nogami. W kuchni unosił się aromat świeżego chleba. Freskowy zapach kawy unosił się w powietrzu, mieszając się z aromatem świeżego pieczywa. W kuchni panowała domowa atmosfera, gdy ojciec czytał gazetę, a młodsza siostra, Kasia, narzekała na szkołę. To była idealna scena rodzinnego życia, ale Beata czuła w sercu pustkę. Jutro przyjdzie Krzysztof na kolację, ogłosiła matka, nalewając sok pomarańczowy do szklanek. Krzysztof przyniesie ze sobą specjalne wino z piwnicy i obiecał przywieźć więcej.
Serce Beaty zabiło mocniej. Próbowała to ukryć, skupiając się na tostach. To świetnie, odpowiedziała, starając się, aby jej głos brzmiał naturalnie. Krzysztof zawsze miał ciekawe historie do opowiedzenia. Kasia skrzywiła się. On zawsze jest taki poważny. To dojrzały mężczyzna, kochanie, poprawiła ją matka. Nie jest chłopakiem w twoim wieku. Gdyby tylko wiedziała, jak bardzo ta dojrzałość wpływała na Beatę. Dzień w rodzinnej księgarni mijał wolno. Każdy klient przypominał jej o Krzysztofie, a każda książka, którą układała na półkach, przywoływała wspomnienia jego rąk trzymających butelkę wina. O trzeciej po południu dzwonek do drzwi księgarni rozbrzmiał w powietrzu. Gdy Beata podniosła wzrok, zobaczyła Krzysztofa w szarym garniturze, który podkreślał jego szerokie ramiona. Ich spojrzenia spotkały się w pustej przestrzeni sklepu. Cześć, Beato, przywitał ją, a jego głos był miękki jak jedwab. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Oczywiście, że nie, odpowiedziała, czując, jak dłonie jej się pocą. Co cię tu sprowadza? Szukam książki o historii Gdańska dla klienta, wyjaśnił, zbliżając się do lady. Jego oczy zdawały się badać każdy szczegół jej twarzy. Gdy pomagała mu znaleźć odpowiednią książkę, jego bliskość była niemal nie do zniesienia. Kiedy ich dłonie się dotknęły, przekazując ciężką książkę, prąd przeszedł jej przez ramię. Przepraszam, wymamrotał, chociaż jego ręce nie oddaliły się od jej dłoni. Nie ma sprawy, wyszeptała, gubiąc się w jego niebieskich oczach. Dźwięk otwierających się drzwi sklepu przerwał ich chwilę. Do środka weszła klientka, a Krzysztof cofnął się, przyjmując profesjonalną postawę. Znalazłeś to, czego potrzebujesz? Zapytała, próbując odzyskać spokój. Więcej niż się spodziewałem, odpowiedział, a w jego głosie brzmiało coś, co tylko ona mogła zrozumieć. Gdy płacił za książkę, ich rozmowa toczyła się wokół bezpiecznych tematów, pogody, rodziny, interesów. Ale pod powierzchnią tych słów istniała podziemna rzeka wzajemnego zrozumienia. Do jutra więc, powiedział, wychodząc, a jego spojrzenie obiecywało więcej, niż mogły wyrazić słowa. Noc nadeszła, a z nią męka oczekiwania. W swoim pokoju Beata otworzyła dziennik i zapisała każdy moment, każde spojrzenie, każdy przypadkowy dotyk. Strony wypełniały się niebezpiecznymi wyznaniami. Następnego ranka spędziła godziny, wybierając, co na siebie włożyć. Wybrała prostą sukienkę z bawełny, ani zbyt codzienną, ani zbyt elegancką.
Chciała wyglądać naturalnie, ale wiedziała, że każdy detal był starannie przemyślany z myślą o nim. Gdy zapadła noc i dzwonek do drzwi rozległ się, jej serce wydawało się chcieć wyskoczyć z piersi. Krzysztof stał w drzwiach, trzymając dwie butelki wina i uśmiech, który sprawił, że zapomniała, jak oddychać. Kolacja była pyszną torturą. Siedząc naprzeciwko niej, Krzysztof prowadził ożywioną rozmowę z resztą rodziny, ale jego stopy od czasu do czasu ocierały się o jej pod stołem. Każdy przypadkowy kontakt był jak cicha konfesja. Po posiłku, gdy rodzina zaczęła się rozchodzić, Krzysztof znalazł ją w kuchni, gdzie zmywała naczynia. Pozwól, że pomogę, zaproponował, chwytając ściereczkę do osuszenia kieliszków. Byli sami po raz pierwszy od wizyty w księgarni. Powietrze między nimi drżało od niewypowiedzianej energii. Beatą, wyszeptał, powoli osuszając kieliszek. Musimy o tym porozmawiać. O czym? Zapytała, doskonale wiedząc, o co chodzi. O tym, co między nami, odpowiedział, jego oczy były poważne. To nie jest normalne. Wiem, że ty też to czujesz. Jej dłonie zadrżały w wodzie z mydłem. I co teraz zrobimy? Nie wiem, przyznał, zbliżając się. Tylko wiem, że kiedy jestem blisko ciebie, zapominam, że jestem twoim wujkiem. Zapominam o różnicy wieku. Zapominam o wszystkim, poza tym. Jego palce dotknęły jej nadgarstka, a świat zamarł. W tej chwili nic innego się nie liczyło, ani rodzina, ani konwencje, ani konsekwencje. Dźwięk kroków na korytarzu przerwał ich chwilę. Kasia weszła do kuchni, zupełnie nieświadoma kluczowego momentu, który przerwała. Potrzebujecie pomocy? Zapytała. Już skończyliśmy, powiedział Krzysztof, natychmiast odzyskując spokój, ale jego oczy mówiły, że rozmowa jeszcze się nie skończyła. Następny tydzień był ćwiczeniem w cichej torturze. Każde rodzinne spotkanie, każdy wymieniony wzrok z Krzysztofem sprawiał, że Beata była coraz bardziej świadoma niebezpieczeństwa, jakie stanowili dla siebie nawzajem. Jej matka, zawsze czujna, zaczęła dostrzegać jej niepokój. Beato, ostatnio jesteś taka zamyślona, skomentowała podczas sobotniego obiadu. Może za dużo pracujesz w księgarni? Może skłamała, unikając jej przenikliwego spojrzenia. W ciągu ostatnich dni Beata miała pełne ręce roboty w księgarni. Każdy klient, który wchodził do środka, sprawiał, że serce jej przyspieszało, ponieważ w głębi duszy miała nadzieję, że to będzie Krzysztof, mimo że wiedziała, że jest zajęty pracą w Warszawie.
Jego nieobecność fizyczna nie zmniejszała jednak jego obecności w jej myślach. We wtorek otrzymała paczkę bez nadawcy. W środku znalazła rzadki tomik poezji z krótką notatką. Myślałem o tobie. Kaligrafia była bez wątpienia jego. Ręce Beaty zadrżały, gdy otworzyła książkę. Na stronie tytułowej widniała dyskretna dedykacja. Dla B, której oczy rozświetlają moje najciemniejsze dni. Schowała książkę pod ladą, a jej serce biło jak szalone. To był ogromny rysk, krok poza granicę, którą nigdy nie powinny były przekroczyć. W czwartek Krzysztof pojawił się w księgarni pod koniec dnia. Słońce oświetlało jego siwe włosy, gdy wszedł, przynosząc ze sobą znajomy zapach jego perfum. Beata spojrzała w jego poważne oczy. Musimy porozmawiać, powiedział, a ona poczuła, jak dreszcz przebiega jej po plecach. Zamknęła sklep wcześniej, drżącymi rękami przekręcając tabliczkę na zamknięte. Krzysztof podążył za nią do biura w tylnej części sklepu, gdzie stosy książek tworzyły odizolowany świat, z dala od reszty miasta. Zaczęła mówić o książce, ale on ją przerwał. Wiem, że to ryzyko, powiedział, wkładając ręce do kieszeni płaszcza. Ale muszę coś powiedzieć, mimo że wiem, że to złe. Powietrze między nimi było naładowane elektrycznością. Beata oparła się o biurko, czując, jak nogi jej miękną. Krzysztof, nie możemy. Wiem, wyszeptał, zbliżając się. Wiem, że jestem o dwadzieścia pięć lat starszy. Wiem, że jestem twoim wujkiem. Wiem, że to może zniszczyć naszą rodzinę. Ale kiedy jestem blisko ciebie, wszystkie te powody wydają się nieistotne. Jego słowa odbiły się echem w małym biurze, potwierdzając wszystkie jej obawy i najskrytsze pragnienia. Co my robimy? Zapytała, jej głos był prawie niesłyszalny. Coś niebezpiecznego, przyznał, jego niebieskie oczy płonęły intensywnością. Coś, co może nas zniszczyć. Ale Beatą, nigdy w życiu nie czułem czegoś takiego. Wyciągnął rękę, jego palce prawie dotknęły jej twarzy, zanim się cofnął. Powinniśmy przestać, póki jeszcze możemy, powiedział, ale jego głos nie brzmiał przekonująco. A jeśli nie chcemy przestać? Odważyła się zapytać, jej serce biło mocno w piersi. Jego westchnienie wydawało się nosić ciężar wszystkich jego pięćdziesięciu lat. Więc bawimy się ogniem, kochanie, i ktoś na pewno się poparzy. Dźwięk telefonu przerwał ich rozmowę. To była matka Beaty, pytająca, kiedy wróci do domu na kolację. Gdy rozłączyła się, Krzysztof już się oddalił, jego postać nagle wydawała się wrażliwa. Muszę iść, powiedział, jego głos był chrapliwy. Ale wiedz to, Beatą, to, co czuję do ciebie, przeraża mnie bardziej niż cokolwiek w moim życiu.
Wyszedł, zostawiając ją samą wśród cichych stosów książek. Zsunęła się na podłogę, jej nogi nie były w stanie jej utrzymać. W tym momencie zrozumiała, że przekroczyli próg, z którego nie ma powrotu. Konsekwencje mogły być katastrofalne, ale przyciąganie między nimi było silniejsze niż jakakolwiek racjonalna myśl. Później, w domu, znalazła matkę w salonie, przeglądającą stare zdjęcia rodzinne. Zobacz tę fotografię Krzysztofa z jego ślubu, skomentowała, pokazując jej obrazek. Wyglądał na tak młodego, pełnego nadziei. Na zdjęciu Krzysztof miał trzydzieści lat, stał obok swojej ówczesnej żony. Jego oczy na zdjęciu wydawały się inne, mniej żywe, mniej intensywne niż te, które teraz na nią patrzyły. Co się z nimi stało? Zapytała, starając się utrzymać głos na luzie. Czasami ludzie po prostu rosną w różnych kierunkach, odpowiedziała matka z westchnieniem. Krzysztof zasługiwał na więcej szczęścia. Tamtej nocy, kładąc się do łóżka, słowa matki wciąż brzmiały w jej głowie. Czy moglibyśmy być szczęściem dla siebie nawzajem, czy też bylibyśmy nawzajem swoją zgubą? Wzięła książkę poezji, którą Krzysztof jej dał, otwierając na stronie oznaczonej dyskretną notatką. Spotkajmy się jutro o czwartej w kościele Święta Franciszka. Jeśli przyjdziesz, poznasz moją odpowiedź. Ryzyko było ogromne, ale jej decyzja była już podjęta. W głębi duszy wiedziała, że pójdzie za swoim sercem, nawet jeśli miałoby to oznaczać spalenie się w płomieniach ich zakazanego uczucia. Dzień spotkania, zaplanowanego na godzinę czwartą, nastał z niemal namacalnym napięciem. Obudziła się przed świtem, czując, jak żołądek jej się skręca, gdy obserwowała, jak słońce wschodzi nad miastem. Każda mijająca godzina była słodką męką, mieszanką oczekiwania i strachu. Jej matka zauważyła jej zdenerwowanie podczas śniadania. Jesteś dzisiaj taka cicha, Beatą. Coś się stało? Nie, mamo, skłamała, unikając jej przenikliwego spojrzenia. Tylko jestem trochę zmęczona. Prawda była taka, że jej serce biło tak mocno, że dzień, w którym Beata miała spotkać się z Krzysztofem, ciągnął się w nieskończoność. W księgarni, gdzie pracowała, czas zdawał się zatrzymać. Obsługiwała klientów mechanicznie, jej dłonie drżały, gdy przeszukiwała półki z książkami. Około południa myśli o rezygnacji z planowanego spotkania pojawiły się w jej głowie nieraz, ale za każdym razem przypominała sobie intensywność spojrzenia Krzysztofa, jego szczere wyznania, które sprawiały, że nie mogła się poddać. Ostatecznie o trzynastej trzydzieści zamknęła sklep wcześniej, wymyślając, że ma wizytę u lekarza.
Jesienny chłód przenikał ją, ale nie był w stanie stłumić ognia, który płonął w jej sercu. Kościół Święta Franciszka wznosił się majestatycznie na tle szarego nieba, jego kamienne gargulce były cichymi świadkami wiekowych tajemnic. Beata czuła, jak jej nogi drżą, gdy wspinała się po zużytych marmurowych schodach. Wewnątrz półmrok kościoła otulił ją jak ciepły płaszcz. Zapach kadzidła i palonych świec wypełniał ciężkie powietrze. I wtedy zobaczyła go Krzysztofa, samotnie klęczącego w jednym z przednich ławek. Wyglądał inaczej, bardziej poważnie, jego ramiona były przygarbione pod ciężarem sytuacji, w której się znaleźli. Gdy się obrócił i ich spojrzenia się spotkały, świat zewnętrzny zniknął. Wstał i podszedł do niej, jego kroki odbijały się echem w świętej ciszy. Przyszłaś. Wyszeptał, jego oczy badały jej twarz, jakby chciał zapamiętać każdy szczegół. Nie mogłam nie przyjść, odpowiedziała, jej głos był tak cichy, że niemal zginął w ogromnej przestrzeni kościoła. Krzysztof poprowadził ją do bocznej kaplicy, ukrytej przed wzrokiem innych. Światło filtrujące się przez witraże malowało ich twarze w ogniste kolory. Beatą, zaczął, jego dłonie lekko drżały. To, co czuję do ciebie, jest niewłaściwe z wielu powodów, ale jest bardziej prawdziwe niż cokolwiek, co kiedykolwiek przeżyłem. Ja też, przyznała, słowa wydobyły się z niej jak święta spowiedź. Spędziłam noce, walcząc z tym, ale serce nie zna reguł pokrewieństwa, dodał, jego spojrzenie było intensywne. Wyciągnął rękę, a ich palce splotły się po raz pierwszy. Kontakt był jak elektryczny wstrząs, zakazany i cudowny. Czy jest dla nas droga? Zapytała. Moje nadzieje są kruche, jak szkło witraży. Zamknął oczy na chwilę, jego wyraz twarzy zdradzał ból. Zawsze jest droga, Beatą, ale cena może być zbyt wysoka dla nas obojga. Ich szept przerwał dźwięk kroków zbliżających się do nich. Szybko się odsunęli, przyjmując postawę obcych, którzy przypadkowo się spotkali. Starsza kobieta przeszła obok nich, czyniąc znak krzyża przed zapaleniem świecy. Jej ciekawskie spojrzenie zatrzymało się na nich na zbyt długą chwilę. Gdy się oddaliła, Krzysztof szeptał pilnie, nie możemy tu zostać. Spotkaj się ze mną w ogrodzie Pałacu Kryształowego o zachodzie słońca. Wyszła z kościoła, jej serce biło jak oszalałe. Świeże powietrze popołudnia było błogosławieństwem po dusznej atmosferze kościoła. Ostatnie promienie dnia złociły drzewa i rzekę Wisłę w oddali. Znalazła Krzysztofa w ukrytym punkcie widokowym, jego sylwetka była samotna na tle zachodzącego słońca.
Tamta pani w kościele, powiedział, gdy się zbliżyła. Jest przyjaciółką twojej matki. Krew zamarła jej w żyłach. Czy nas rozpoznała? Na pewno, odpowiedział, jego twarz była mroczna. To wszystko komplikuje. Co teraz zrobimy? Zapytała, strach zastępując chwilową pasję. Chwycił jej dłonie w swoje, jego dotyk był mocny i pocieszający. Musisz wiedzieć coś, Beato, coś, co zmienia wszystko. Jego oczy były poważne, pełne prawdy, której nie była gotowa usłyszeć. Co to jest, Krzysztof? Złapał głęboki oddech, jego palce mocno ściskały jej dłonie. Nie jestem twoim biologicznym wujkiem. Moja matka i twoja nie dzielą tego samego krwi. Świat zatrzymał się. Elementy układanki zaczęły się układać. Dziwne spojrzenia, rodzinne tajemnice, przyciąganie, które zawsze wydawało się niewłaściwe, teraz ukazywało się w zupełnie innym świetle. Jak to możliwe, wyszeptała, jej nogi osłabły. To długa historia, powiedział, jego spojrzenie błagało o zrozumienie, które jego matka przysięgła nigdy nie ujawniać. W tym momencie usłyszeli znajome głosy zbliżające się przez ogród. Głosy, które natychmiast rozpoznała, to była jej matka i siostra, które postanowiły na wieczorny spacer w tym samym ogrodzie, gdzie zdradzali ich zaufanie. Dźwięk głosów matki i siostry sprawił, że krew zamarzła jej w żyłach. Krzysztof szybko pociągnął ją za gęsty żywopłot, ich serca biły w przyspieszonym rytmie. Boże! Wyszeptała, chwytając go za ramię. Nie mogą nas tu znaleźć. Krok ich matki i siostry przeszedł zaledwie kilka metrów od nich, ich głosy były wyraźne w ciszy zmierzchu. Krzysztof spojrzał na Beatę, a w jego oczach pojawił się lęk, ale i determinacja. Musimy to zakończyć, zanim będzie za późno, powiedział, a jego głos był pełen emocji. Beata czuła, jak serce jej pęka. Nie mogę bez ciebie, wyszeptała, a łzy zaczęły spływać po jej policzkach. Nie możemy tego zniszczyć, odpowiedział, jego głos był łagodny, ale stanowczy. Musimy być silni. Dla naszej rodziny. W tym momencie, gdy ich matka i siostra zbliżały się, Krzysztof wziął Beatę za rękę i spojrzał jej głęboko w oczy. Obiecaj mi, że będziesz szczęśliwa, niezależnie od tego, co się stanie. Beata skinęła głową, wiedząc, że ich miłość była zakazana, ale nigdy nie zapomni tego, co czuli do siebie. Ich drogi musiały się rozdzielić, ale w sercu Beaty zawsze będzie miejsce dla Krzysztofa. I tak, w ostatnich promieniach zachodzącego słońca oboje zrozumieli, że miłość, choć trudna i zakazana, zawsze pozostanie ich tajemnicą. Subskrybuj kanał, czeka na